W końcu udane poszukiwania nowego zawodnika. E, Jaki to gracz? Co możesz o nim powiedzieć?
Na pewno Laurynas Beliauskas jest zawodnikiem, który dobrze rzuca za trzy punkty, zarówno akcje, kiedy łapie piłkę i rzuca, lub kiedy może sam dla siebie wykreować. Do tego jest to zawodnik, który też dobrze gra z piłką, kreuje akcje, pod, kreuje po akcjach typu pick and roll, także nie ma problemu z tym, aby przeprowadzać piłkę, aby grać też jako rozgrywający. Głównym atutem jego jest zdobywanie punktów, ale potrafi to godzić też z rozgrywaniem. Do tego jest to zawodnik, który będzie pasował do, do koszykówki, którą my gramy.
Tutaj pełną przedstawiłeś charakterystykę tego zawodnika. A jaką rolę widzisz dla niego? Czy już tą rolę możesz określić? Jak to sobie wyobrażasz? I czego od niego będziesz oczekiwał?
Przede wszystkim będę oczekiwał, aby wpasował się do drużyny i, i był strzelcem oraz wspomagał nas na rozegraniu, na, na kreowaniu. To są dwie takie główne rzeczy, czyli te, które atuty gdzieś posiadał wcześniej, aby, aby je tutaj wykorzystywać. Do tego oczywiście solidna obrona.
Czy z Arunasem rozmawiałeś na temat jego gry, bo oni razem grali w Litwie, na Litwie i czy tutaj też konsultowałeś ten wybór, znaczy konsultowałeś, czy rozmawiałeś z Arunasa, podpytywałeś, jaki to zawodnik?
Tak, dużo było rozmów z Arunasem na, na temat. Oni znają się bardzo dobrze, pochodzą z tego samego miasta, także można powiedzieć, że się przyjaźnią. Arunas na pewno też pomagał przy tym transferze, w sensie takim, że szepnął dobre słowo na temat klubu, na temat drużyny do, do Laurynasa. Także, także tutaj na pewno Arunas też przyczynił się do tego transferu.
Ten transfer może nam dużo pomóc i liczymy na dobrą grę nowego zawodnika.
Wierzę, że nam pomoże. W wielu meczach, może nie w wielu, ale brakowało gdzieś nam regularności w zdobywaniu punktów. Do tego, kiedy, kiedy Aigarsa nie było na boisku, to często graliśmy po prostu słabiej. Wierzę, że teraz ta kontynuacja będzie zachowana oraz dodamy nowy wachlarz w ofensywie na inne możliwości zdobywania punktów.
Andrzej, bardzo Ci dziękuję za opis tego zawodnika. No i co, trzymamy kciuki, żeby dobrze się przyjął.
Dziękuję bardzo.